Witajcie, opowiem Wam w tym filmie, jak rozczesywać sznurek w makramie. E, najważniejsze, co musicie wiedzieć na początek, że nie każdy sznurek da się rozczesać. Tutaj mamy na przykład motek sznurka plecionego. Ten akurat nie ma rdzenia, natomiast wiele z takich rodzajów sznurka ma, ma w środku rdzeń. I to zdecydowanie nie jest sznurek do rozczesywania. Także zapamiętajcie sobie, że jeżeli zależy Wam na takim efekcie puchatej makramy, no to z plecionego sznurka nie uda Wam się tego uzyskać. Dla cierpliwych nitka po nitce teoretycznie jest to możliwe, natomiast nie zalecam. Natomiast najfajniejszym rodzajem mm, takiego sznurka, no to jest właśnie sznurek pojedynczo skręcany. Tutaj mam akurat grubość półtorej milimetra, a w tej mojej takiej szalonej geometrycznej pracy też jeszcze dwa milimetry. I to jest po prostu sznurek skręcony z pojedynczych nitek. Myślę, że dobrze to widzicie. No i tutaj przygotowałam sobie tekturkę, na której mam moje frędzle. Do rozczęsywania sznurka korzystamy ze szczotki. Najlepsze są szczotki metalowe. Ja bardzo lubię tą ze sklepu Fabryka Sznurka, ponieważ ma ona tutaj dwa rodzaje tych, tych drucików, więc fajnie to sobie można dostosować do różnego, do różnej grubości sznurka. I tak naprawdę nic prostszego. Po prostu zaczynamy czesać nasze frędzle. Ok, już powolutku widać, że nam to się ładnie zaczyna układać. Troszkę nam momentami to może szaleć, tylko warto mieć pod ręką krochmal do makram. Muszę sobie psikam. Taki rozczesywany sznurek. Gdy sznurek złapie wilgoć, taki bawełniany, to on zdecydowanie nam się może skręcać. Dlatego warto sobie troszkę pomagać ręką. Tak zawsze delikatnie przygładzam. Można to też przeprasować. Teraz to robię na szybko, bo chciałam Wam powiedzieć, że to rozczesywanie i krochmalenie czasami zabiera bardzo dużo czasu. Jeżeli też macie dłuższe frędzle, bo te frędzle, które tutaj Wam pokazuję, są dosyć krótkie, to możecie taką makramę przeprasować, chociaż zdecydowanie warto przyłożyć na makramę papier do pieczenia, żeby nie przypalić żelazka. Ja akurat tutaj nie będę tego prasować i cierpliwie po prostu yy, będę to rozczesywać przez najbliższe piętnaście minut i zobaczymy się za chwilę, gdy już te frędzle będą gotowe.
No to witajcie po krótkiej przerwie. Mam już ten element zrobiony. Jeszcze chyba troszkę będę musiała się pobawić tutaj w nadanie kształtu i tak muszę jeszcze poczekać, aż wyschnie ten krochmal. Już jeszcze czuję, że delikatnie sznurki są wilgotne. Ta makrama to taka <laughs> zabawa trochę w tej kwadratowej ramie. Tutaj jeszcze na końcu chciałam Wam pokazać, że też mam końcówki z takiego sznurka. I tutaj myślę, że będzie nam jeszcze łatwiej, będzie Wam jeszcze łatwiej pokazać. O, widzicie? Tutaj poszło mi znacznie szybciej, dlatego że tutaj była tylko jedna warstwa sznurka pojedyncza, więc udało mi się to szybciej. E, tutaj tych frędzli było dużo, to, to jest taka gruba warstwa, dlatego tutaj ta zabawa w rozczesywanie trwała znacznie dłużej. Chciałam Wam powiedzieć, że przy tym rozczesywaniu sznurka potrzebujecie naprawdę sporo cierpliwości momentami. Im dłuższe końcówki, im więcej rozczesywania, no tym zdecydowanie więcej cierpliwości jest potrzebne. No ale to z każdą kolejną makramą będzie Wam wychodziło coraz y, sprawniej i, i ładniej i nie poddawajcie się, także trzymam za Was kciuki. No i mam nadzieję, że te moje mm, porady będą praktyczne i przydatne dla Was. Także do następnego.